Pan Dariusz Miłek na początku nowego milenium przekonał miliony Polaków, że cena czyni cuda. A czy Intel przekona sceptycznych polskich konsumentów, że ARC A750 jest lepszy niż karty od czerwonych bądź zielonych? Przekonajmy się. Przez długi czas zastanawiałem się, jak podejść do testu karty Intela w taki sposób, aby moje odczucia płynące właśnie z całego tego doświadczenia Wam przekazać w możliwie najbardziej przystępny sposób. I być może Was to zaskoczy, a być może nie, ale specjalnie i celowo przed przystąpieniem do testów ARC'a A750 nic nie czytałem, nic nie oglądałem, niczego nie szukałem w internecie, tylko się orientowałem mniej więcej, na jakim poziomie wydajnościowym jest ta karta i ile kosztuje, a kosztuje około 1000 zł, a teraz nawet już w sumie i mniej. I to były wszystkie dane, które posiadałem przed włożeniem jej do mojej stacji roboczej. Dlaczego tak zrobiłem? Ano z prostego powodu. Chciałem mieć totalnie świeże, takie niezmącone przekazem zewnętrznym doświadczenie, aby wyrobić sobie swoją własną opinię, a nie już się nastawiać konkretnie do tej karty przez pryzmat tego, co powiedzieli inni recenzenci w swoich materiałach, ewentualnie co napisali redaktorzy gdzieś tam w swoich artykułach w necie. I również Was zachęcam ten materiał oglądać właśnie w ten sposób, czyli jeżeli macie już jakieś informacje gdzieś tam o kartach Intela, które przeczytaliście po nagłówkach, które być może widzieliście w materiałach innych twórców, to sobie takie zróbcie w tym momencie ćwiczenie, postarajcie się do tego produktu podejść jeszcze raz na świeżo, na chłodno, ponieważ jakby nie patrzeć, od tego, co było w lutym do tego, co jest teraz, minęło trochę czasu, zaszły pewne zmiany i przynajmniej w moim odczuciu ta karta faktycznie teraz po poprawkach radzi sobie bardzo przyzwoicie. Ale do tego jeszcze dojdziemy. No i właśnie, swoją drogą karta jest produktem niezwykle estetycznym, zwartym i wykonanym z dużą dbałością o detale. Przy tym wszystkim sprawia bardzo dobre pierwsze wrażenie wizualne. Nie ma tu bowiem jakichś pustych czy niezagospodarowanych miejsc. Bryła karty jest pełna i wywołuje bardzo przyjemne, empiryczne odczucia za sprawą użytych do jej budowy materiałów. Do jej zasilania wymagane są dwie wtyczki, 6 i 8-pinowa. Z kolei jeśli chodzi o wyjścia, to karta dysponuje trzema portami DisplayPort oraz jednym HDMI, a w parze z moją stacją testową całkowity pobór energii nie przekroczył 450 W. Przy czym sama karta bierze z gniazdka około 200 W, zatem w parze z energooszczędnym procesorem zasilacz o mocy 500 W będzie w zupełności wystarczający, a 600 W da jeszcze spory zapas energii. Co do kwestii technicznych, żeby Was nie zanudzić, ale też podać trochę suchych danych. Intel ARC korzysta z układu graficznego w architekturze XeHPG.
Lub XEHPG, jak kto woli. Do większości prac wideo możecie korzystać z zaimplementowanego kodeka AV1. Obsługuje go również OBS, więc streaming gier jest jak najbardziej możliwy i bardzo efektywny. Bo podczas testów, w których uruchomiłem Cyberpunka na Ultra, stream w 8000 kilobitów na sekundę przy pełnym Full HD i 60 klatkach na sekundę działał absolutnie elegancko. Zero zgubionych klatek, a sama ilość FPS-ów w grze nie różniła się względem tego, jak to wyglądało bez streama. I tutaj w tym miejscu test zdany na piątkę z plusem. Intel ARC A750 wspiera Ray Tracing oraz DirectX 12. I o ile gry w API DX12 po prostu działają i ciężko tu powiedzieć coś więcej, o tyle z Ray Tracingiem jest malutki problem. W grach, w których go testowałem, przykładowo jak Wiedźmin 3, cienie rzucone na obiekty nie zawsze chciały się wyświetlać prawidłowo. Za to po wyłączeniu Ray Tracingu problem znikał, choć gra robiła się dla odmiany dużo bardziej jaskrawa. No i ogólnie bez Ray Tracingu Wiedźmin działał dużo płynniej i stabilniej, co na kartach konkurencji wcale nie jest takie znowu oczywiste, szczególnie po tym nieszczęsnym przejściu Wieśka na nową wersję patcha. ARC posiada również swoją wersję upscalera, jest nim w tym wypadku XeSS. Przebiega przy wsparciu algorytmów SI i działa dużo lepiej niż przykładowo FSR od AMD. Momentami nawet efektywnością przypomina DLSS-a, choć głównie w obróbce obrazu, a nie samej wydajności. Włączony XeSS nie wygeneruje bowiem 2 czy 3 razy więcej klatek, ale kiedy ma swoje momenty, jest w stanie wygenerować o kilkadziesiąt FPS-ów więcej, co może skutecznie przyczynić się do podniesienia komfortu rozgrywki, szczególnie kiedy ta balansuje na granicy płynności. I w sumie jeśli chodzi o kwestie architektoniczne, to to były najważniejsze elementy, o których warto wiedzieć. Natomiast to, co chciałbym, aby w tym momencie wybrzmiało, to fakt, że dla mnie personalnie karta graficzna nie służy jedynie do gier. No bo współcześnie GPU mocno przejmuje rolę CPU i wykonuje wiele zadań, o które nawet byście go nie podejrzewali, oczywiście o ile dany program lub środowisko wykorzystuje daną architekturę. No i właśnie, na karcie można grać, streamować, renderować i ogólnie obrabiać różnego rodzaju obiekty i rzeczy w programach do obróbki rzeczy 2D, 3D i tak dalej, i tak dalej. I karta Intela odnajduje się najlepiej w dwóch obszarach, a właściwie to jednym bardzo mocno z sobą połączonym, czyli w gamingu i streamingu. I mimo że nie chciałem, no to właśnie niestety, ale ten test muszę sprowadzić głównie do tego, jak karta zachowuje się w tych dwóch aspektach, bo w nich zachowuje się najlepiej i szczerze mówiąc, do nich właśnie polecałbym ją najbardziej. Tylko muszą być spełnione pewne czynniki, żebyście czuli się komfortowo z tym, że właśnie gracie na karcie Intela, a tym czynnikiem przede wszystkim nadrzędnym jest wasze doświadczenie i otwartość na rozwiązywanie problemów, które mogłyby się normalnie nie pojawić przy innych kartach.
Coś za coś. Z kolei te benchmarki, których zwykle używam do testowania właśnie kart pod kątem zadań bardziej profesjonalnych, no to dla odmiany z Intelem działać po prostu nie chciały. Natomiast jeżeli chodzi o gry, czyli właśnie to, o czym już mówiłem, co wypada na tej karcie w ogóle najlepiej, to pomijając drobne problemiki związane z kwestiami ray tracingowymi, naprawdę działa to zadowalająco. Szczególnie jak na obecną cenę tej karty. A prezentuje się to tak. W CSGO na spokojnie można zagrywać się w średnio 400 klatkach. Minimalna liczba FPS-ów też jest przyzwoita. Wskazuje to na to, że spokojnie można zaopatrzyć się w monitor z szybką matrycą i zostanie ona w pełni wykorzystana. Podobnie sprawy miały się w Fortnite, który też e-sportem stoi. Gdyby nie fakt, że to jedyna gra z mojej puli testowej, gdzie bardzo widoczne były spadki animacji. Co prawda nie przeszkadzały bardzo, jednak wykres no nie kłamie. 178 FPS-ów średnio, ale ze spadkami do 37. I tu trzeba jeszcze definitywnie dopracować sterowniki lub pokombinować z najlepszą możliwą konfiguracją ustawień detali. Przypadki skrajne w tym momencie jednak już za nami, ponieważ teraz to, co się będzie działo w gierkach, jest już absolutnie przewidywalne i stabilne. Rzućcie okiem. God of War melduje się wynikiem 57 ramek na sekundę średnio, jednak zazwyczaj testowałem go z włączonym jakimkolwiek upłynniaczem. Tym razem mówimy o czystej rasteryzacji bez upscalowania, więc wynik uznaję za bardzo dobry. W Horizon Zero Dawn średnia klatek to 80, ponownie zero wspomagaczy, całość na ultra, zatem rezultat satysfakcjonujący. Assassin's Creed Valhalla przy detalach bardzo wysokich rozpędza się do 74 klatek w ujęciu średnim. Gra działa stabilnie i nie wykazuje problemów. W Control działa skalowanie obrazu, ale nie wiem jaką techniką dokładnie, więc zdecydowałem się go nie uruchamiać. Dlatego zamiast średniej na poziomie 120 klatek jest 83. Wynik tak czy siak bardzo dobry. Cyberpunka się nieco obawiałem, jak się jednak okazuje niepotrzebnie. Na detalach ultra, ale bez śledzenia promieni na spokojnie pogracie w płynnych 74 klatkach. Czyli jeśli macie typowy monitor 1080p 60 Hz, to gra będzie działać u Was idealnie. W przypadku Forzy granie na najwyższych z najwyższych detali bez XeSS to balansowanie na granicy 60 klatek. W tym wypadku byłoby jednak lepiej zejść do ustawień wysokich i zachować płynność bliższą 70-80 klatek. Natomiast RDR2 problemów z płynnością nie ma i to nawet na tych zbalansowanych wysokich ustawieniach. Ponad 80 klatek średnio zapewni bardzo dobre wrażenia z gry. Wiedźmin 3 na karcie Intela działa super, dopóki nie zacznie Was kusić odpalanie ray tracingu. Z XeSS spokojnie można wyciągnąć ponad 100 klatek, ale natywnie trzeba nastawić się na okolice 80. Natomiast miłe jest to, że FPS jest bardzo stabilny i wykres wygląda wręcz wzorowo. A na koniec Warzone. Liczyłem na trochę więcej, ale nie mówię, że jest źle. Granie online jednak częściej odbywa się w oparciu o zaniżanie detali, a nie zawyżanie. Jeśli więc zejdziecie do średnio niskich, to myślę, że spokojnie stabilne 100 klatek wyciągniecie. Jeśli testy gier wywołały u Was falę entuzjazmu, to się bardzo cieszę, bo u mnie też. Karta faktycznie spełnia oczekiwania, jeśli chodzi o to, na co można liczyć w kwestii cyferek, no przynajmniej w cenie, w jakiej jest aktualnie oferowana. Czy można jednak powiedzieć, że jest to karta dla każdego? No, w sumie już wspominałem wcześniej, więc się powtórzę.
Nie za bardzo. A dlaczego? No, mimo tego, iż od premiery minęło już trochę czasu i faktycznie dużo problemów zostało wykluczonych, w szczególności przez optymalizację samej wydajności sterownikami, to jednak w dalszym ciągu dzieją się tu rzeczy dla mnie niewytłumaczalne często. No i właśnie, taka bzdura, kompletnie prozaiczna bzdura, ale która mnie mocno zbiła z pantałyku jak sterowniki, z tym, że nie to jak działają w tym momencie, bo to jest osobny temat, tylko skąd w ogóle je wziąć? No, ja osobiście przywykłem jako tester do tego, że wpisuję sobie nazwę brandu, obok tego sterowniki, w sensie w Google, no i pierwsza strona, czy tam nie wiem, druga strona i te sterowniki mam. Tutaj się okazuje, że może i działałoby to podobnie, ale jednak trzeba najpierw wiedzieć, na którą z tych wszystkich intelowskich stron wejść, żeby dostać dobre, najnowsze sterowniki, gdyż jest to dosyć nieintuicyjnie, przynajmniej jak dla mnie, póki co jeszcze zorganizowane. No i z jednej strony oczywiście pierwsze koty za płoty, pewnie gdybym instalował po raz pierwszy w ogóle w życiu sterowniki od innej karty, też mógłbym mieć jakieś tam powiedzmy problemy, aczkolwiek nie pamiętam, żebym aż tak długo szukał właśnie driverów do innych kart, nawet jak byłem dużo, dużo, dużo młodszy, niż właśnie jak teraz, ale okej, być może to jest kwestia tego, że już po prostu przywykłem do pewnych rozwiązań konkurencji, a tutaj wszystko było znowu takie pierwsze i świeże. Natomiast to jest tylko taka anegdotka, bo wiadomo, że jak już się to raz zrobi, to później będzie się wiedzieć. Gorzej z bugami. Bugami i w samych sterownikach, i w ogóle w tym, jak karta działa. I bugi znalazłem dwa, pomijając oczywiście ten związany z samym ray tracingiem. Jeden był u mnie, drugi był u Liptona, z tym, że ten, który był u Liptona, u mnie akurat nie wystąpił. Natomiast u mnie wydarzył się bardzo dziwny bug, albowiem od samego początku, właściwie i do końca samego, nie działało, czy nie działa chłodzenie stricte pasywne karty. Czyli nawet przy niskim obciążeniu, kiedy wentylatory powinny się nie obracać, one cały czas z niską co prawda prędkością, ale jednak się obracają. Tego buga da się akurat bardzo łatwo usunąć, to nie jest jakiś tam szczególny problem. No a poza tym karta jest ogólnie dosyć cicha, więc to by nawet mnie w ogóle nie irytowało, no ale jednak nie jest to standardem jak u innych producentów, że działa to bez problemu, a trochę to dziwne. Natomiast drugi z bugów to akurat ten, którego nie było u mnie, ale był u Piotrka, czyli właśnie ten problem z duplikowaniem obrazu przekazywanego na dwa różne wyjścia wideo, a przynajmniej ja tak to zrozumiałem, jeżeli chodzi o to, co opisywał Piotrek w swoim materiale. Mianowicie chodzi o to, że ja używam splittera, zewnętrznego splittera, więc jeżeli wychodzę na dwa monitory, ale jednym kablem, to ja tego problemu osobiście nie miałem z brakiem możliwości przechwycenia obrazu, czy właściwie z po prostu brakiem obrazu, który by wychodził przy włączeniu opcji duplikacji obrazu w samym Windowsie. No ale warto o tym wspomnieć, żebyście wiedzieli, że inni testerzy akurat taki problem mieli.
I gdyby ktoś na przykład chciał na tej karcie streamować i robić to właśnie w taki sposób, żeby sobie wypuszczał obraz na przykład na drugi monitor gdzieś tam i ten obraz chciał przechwycić i go puścić na przykład na streama, no to mógłby mieć w tej sytuacji problem. Podsumowując, Intel ARC A750 to jest moim zdaniem tak czy siak bardzo, ale to bardzo dobra karta, w szczególności w swojej aktualnej cenie, czyli tej wynoszącej około 900 zł. Natomiast do grania i streamowania only. Jeżeli macie inne, większe, wyższe potrzeby i przy okazji nie stać Was na ryzyko związane z tym, że jakiegoś projektu nie dowieziecie na czas, bo coś tam by ewentualnie przestało działać, a jesteście konsumentem nastawionym tylko i wyłącznie stricte na rozrywkę, czyli na bycie odbiorcą treści, a nie nadawcą treści, to w takiej sytuacji karta Intela sprawdza się moim zdaniem bardzo dobrze. Oczywiście na tyle, na ile jesteście też przy okazji jeszcze otwarci na możliwość, okoliczność pojawienia się pewnych problemów technicznych, które będziecie musieli sami rozwiązać, bo ilość dostępnych poradników, tutoriali w internecie z uwagi na popularność samej karty po prostu w tym momencie jest jeszcze mocno ograniczona. Także dla ambitnych, otwartych, nie bojących się wyzwań, przebojowych osób Intel ARC A750 w swojej cenie, do grania, streamowania, prostych zadań związanych przykładowo z obróbką, z jakimś tam montażem wideo, jest moim zdaniem produktem trafionym. A przy okazji, ile będziecie mieli przygód, ile zyskacie nowych doświadczeń, to wasze. Jeżeli chodzi o linki do karty, te są w opisie tego materiału, gdzie Was odsyłam i zachęcam Was do przyjrzenia się osobiście temu produktowi. A tymczasem dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na tym i innych kanałach.